Skąd się wzięli ludzie na ziemi? Dzisiaj na temat wstrząsającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Można powiedzieć wizja przepowiednia, która zadaje kłam teoriom naukowym, teorii ewolucji. No ale pamiętajmy, że jest to wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, a nie praktycznie prawda objawiona czy prawda naukowa. Może, kto wie, w przyszłości może się okazać, że to będzie prawda objawiona. Natomiast dzisiaj na temat właśnie tej wizji przepowiedni jasnowidza, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, czy też odpowiedź na pytanie, skąd się wzięli ludzie na ziemi. Bo takie padło pytanie, jeśli chodzi o internautów, tak jasnowidz Jackowski zrobił taką wizję przepowiednię, skupił się. Chcę od razu powiedzieć, to jest wizja przepowiednia, tak, co nie musi być zgodne tutaj z nauką, z teorią ewolucji, trzeba to wszystko odróżnić, tak. Ja też, no ja nie jestem jakimś tutaj po prostu tak umysłem wielkim, że będę obalał tezy naukowe. Jedna z kwestii to jest teza naukowa, natomiast druga kwestia to jest po prostu wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, a poza tym każdy ma prawo do swojego zdania, tylko to jest jakby jedna sprawa, że każdy ma prawo do swojego zdania, ale tutaj jest to wizja przepowiednia z punktu widzenia jasnowidza, co on widział, jeśli chodzi o jasnowidzenie, tak, co mu powiedziało jasnowidzenie, bo każdy może sobie po prostu swoją teorię właśnie wymyślić, tak? A tutaj to jest kwestia jasnowidzenia, to nie jest coś, co zostało wymyślone, tylko co mu po prostu wizja na to odpowiedziała. No i tu jasnowidz powiedział w ten sposób, że ludzie jest to gatunek ziemski, no to wiadomo, tak, ale że zostaliśmy odseparowani genetycznie od innych gatunków na początku po prostu istnienia. Czyli ludzie zostali odseparowani genetycznie od innych gatunków, że Ziemia ma aktualnie czwartą cywilizację, jakby czwarty etap rozwoju cywilizacji. Co może być praktycznie to szokujące, no bo ktoś powie, no dobrze, a to pierwszy etap do kiedy trwał, od kiedy do kiedy, bo my też często po prostu tak z punktu widzenia człowieka to wszystko musi być określone, tak? Pensję dostajesz taką i taką, rok ma tyle i tyle dni, godzina ma tyle i tyle minut, tak? No to jeżeli są cztery etapy, to kiedy były te etapy, tak? Niech powie dokładnie lata, ery i tak dalej. No tutaj to nie jest powiedziane. Czyli tu jasnowidz mówi w ten sposób, że Ziemia ma aktualnie czwartą cywilizację, czwarty etap rozwoju, że praktycznie jakby rozwój fizyczny, rozwój intelektualny, Natomiast wcześniejsze cywilizacje wyginęły. Wcześniejsze cywilizacje wyginęły, czyli ludzie po prostu zostali odseparowani genetycznie od innych gatunków. No, oczywiście to by zadawało swego rodzaju właśnie kłam, jeśli chodzi o teorie naukowe, teorie o ewolucji, tak, że człowiek po prostu pochodzi od małpy. No tutaj jakby Jasnowidz Jackowski wrzuca taki kamyczek do ogródka, no bo Jasnowidz mówi w ten sposób, no dobrze, ale jeżeli ludzie pochodzą od małpy, od goryla czy szympansa, tak, i ma miejsce teoria ewolucji po prostu na przestrzeni lat po prostu powstał człowiek. To dlaczego dalej małpy, goryle czy szympansy istnieją? Tak, możemy zobaczyć je na przykład w zoo, czy tam po prostu w niektórych rejonach na świecie, tak? To teoretycznie powinno być tak, że człowiek powinien powstać, wykreować się, a tamten gatunek powinien wyginąć, tak? Zgodnie jakby po prostu z taką teorią ewolucji, tak? Oczywiście ja tutaj jestem za życiem każdego człowieka i zwierzątka, tak samo ochroną środowiska, tak? Nie mówię, że małpy mają wyginąć, tak, czy szympansy, tylko jakby tutaj Jasnowidz Jackowski właśnie mówi taką teorię, no jeżeli coś jest ewolucją, czyli coś się zmienia, pewne rzeczy umierają po prostu, pojawiają się nowe, tak? Czyli po prostu szympanse, małpy i goryle powinny być całkowicie po prostu tak wyginąć, a w ich miejsce całkowicie powinni przyjść ludzie, tak? Że już jakby, no, dzisiaj jesteśmy w stanie zobaczyć małpę, szympansa, goryla, tak? Czy pojechać tam do zoo, czy do odpowiedniej tam szerokości geograficznej, w niektórych miejscach na świecie to są, po prostu występują, tak? A jakby ta teoria, i tutaj Jasnowidz Jackowski mówi, to dlaczego po prostu właśnie ta teoria, czy ona nie jest błędna w tej takiej sytuacji, tak? Czyli tutaj kwestia, że zostaliśmy odseparowani genetycznie od innych gatunków. Tam była też taka wizja przepowiednia, pamiętam, bo to jest jakby jedna kwestia, ale pamiętam też i wcześniejsze przepowiednie, że jakby człowiekowi majstrowano genetycznie w jego kodzie DNA. Ja wiem, że to tak brzmi, tak science fiction, jeśli chodzi o teorie spiskowe, tak, wzięli głowę, odcięli mu po prostu, tak, i zaczęli mu tam majstrować i tak dalej, wyciągnęli mu tam serpentyny DNA i zaczęli mu majstrować. No nie, to nie chodzi o takie dosłowne kwestie, tak? No też jest to ciężkie do wytłumaczenia, w jaki sposób mieliby majstrować, jeśli chodzi praktycznie o kwestie genetyczne, tak? Oczywiście pojawiają się takie po prostu tezy, tak, no to dzisiaj technika jest najbardziej rozwinięta, mamy badania DNA, po prostu testy genetyczne, tak, badania genetyczne. Ja gdzieś tam kiedyś, jeżeli byśmy byli po prostu czwartą cywilizacją, to co, kiedyś po prostu małpy czy szympanse zaczęły po prostu ingerować sobie jedna z drugą, jeśli chodzi o kody genetyczne i w ten sposób, tak, no bo oczywiście może tu się pojawi taki prześmiewczy, ja sobie to wyobrażam, ktoś może prześmiewczo powiedzieć, tak, dwie małpy się spotkały, albo małpa z szympansem, zaczęli po prostu majstrować genetycznie w kodzie genetycznym innej małpy i w ten sposób powstał człowiek. No nie no, to tak nie wygląda oczywiście, tak?
To by musiało wskazywać na ingerencję jakiejś obcej cywilizacji rozwiniętej, tak, czyli po prostu jakby kosmitów, gdzie była też tam, był taki po prostu wątek z jednej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, albo po prostu musiałby tutaj być wątek, że nam się wydaje, że dzisiaj ta cywilizacja jest najbardziej rozwinięta, a ona była po prostu by wcześniej rozwinięta, coś musiało się wydarzyć, że ona się zaczęła po prostu rozwijać na nowo, tak? Czyli jakby, bo my dzisiaj, tak kiedy nagrywam, 2025 rok, mówimy, świat jest w najlepszym momencie rozwoju, pod względem rozwoju. Nie mówię w kwestii bezpieczeństwa czy głodu na świecie, no bo wiadomo, to jest różnie wygląda bieda i wojny i tak dalej, ale pod względem, no mamy sztuczną technologię, sztuczną inteligencję, samoloty i tak, tylko komputery, tego kiedyś nie było, komputery kwantowe, fizykę kwantową, tak? No ale właśnie, być może to było tak, że jeżeli mamy tutaj cztery etapy po prostu rozwoju cywilizacji, że jakiś etap po prostu tej cywilizacji był rozwinięty, ja nie mówię, że potem był jakiś wielki wybuch, ale na przykład coś się wydarzyło i zastopowanie czy cofnięcie nas, po prostu pewien regres i ludzkość po prostu jakby rozwija się na nowo, tak? Moglibyśmy to w jakiś sposób porównać do czasów współczesnych, gdyby dzisiaj po prostu doszło do konfliktu nuklearnego na dużą skalę na całym świecie, to by nieprawdopodobnie nas cofnęło w rozwoju, jeśli chodzi o ludzkość. Pomijam kwestię, czy ktokolwiek po prostu by przetrwał, ale nawet jeżeli po prostu jakaś garstka ludzi by przetrwała, no to po prostu byłaby tragedia. No jest takie powiedzenie tak Einsteina, że Einstein, który po prostu już wiele, wiele lat temu mówił, że nie wiem, jak będzie wyglądała po prostu tutaj tak trzecia wojna światowa, natomiast czwarta wojna światowa będzie na kije i po prostu tak na patyki i krzesiwa, jakoś tak po prostu brzmiała ta wizja, no że wtedy po prostu dojdzie do całkowitego unicestwienia świata, globu, warunków po prostu życiowych, bytowych, nawet jeżeli jakaś grupa, garstka ludzi miałaby przetrwać, no to wszystko by się po prostu cofnęło w rozwoju. Ci ludzie po prostu zaczęliby się, tak, pomimo tego, że przetrwali, no to wszystko byłoby zniszczone, kompletne po prostu zgliszcza, tak? No więc być może tak było kiedyś, tak, jeśli chodzi o cywilizację, tylko nie wiemy tak naprawdę, ile te cywilizacje miałyby trwać, czyli zostaliśmy odseparowani genetycznie od innych gatunków. Ziemia ma aktualnie czwartą cywilizację, czwarty etap rozwoju, rozwój fizyczny, rozwój intelektualny. Ja pamiętam, przedstawiałem takie wizje przepowiednie, to jakby tutaj jasnowidza Jackowskiego, to tam była mowa, no bo właśnie tak powiedziałem, tutaj pojawi się taka kwestia prześmiewcza, że dwie małpy po prostu modyfikowały genetycznie trzecią małpę, czy szympansa. Tutaj po prostu jakby wizja, że inna po prostu cywilizacja, no, zaraz po prostu pojawi się kwestia kosmitów, jakby obca cywilizacja stworzyła Ziemię do swoich jakichś celów, w tym też po prostu ludzie, którzy po prostu mieli za tą Ziemię zamieszkiwać, tak? I do tego po prostu została ona stworzona i być może właśnie w cudzysłowie ci kosmici, ta obca cywilizacja, tak, te istoty bardziej rozwinięte, one w jakiś sposób mogłyby wpłynąć na kod genetyczny człowieka. Oczywiście zgodnie z tą linią tej przepowiedni, tak, Ja tutaj nie obalam praw nauki, daleki jestem od tego, nie jestem jakimś tutaj uczonym profesor, doktor habilitowany, który zaraz pan powie, nie no, ewolucja to jest błąd, nie uczcie się tego w szkole, w biologii, źle mówią i tak dalej. Nie no, to uczmy się tego po prostu, tak? Jest to taka teza naukowa przedstawiona, natomiast każdy ma prawo do swojego zdania. Ja przedstawiam tą wizję przepowiednię, także interpretuję tą przepowiednię, tak? Ja nie mam bladego pojęcia, czy tak rzeczywiście jest po prostu, czy też nie, ciężko mi powiedzieć, tak? Ja zawsze mówię, żebym coś mógł dokonać po prostu oceny, musiałbym po prostu poświęcić na to jakiś czas, czy w tym przypadku pewnie całe życie, wiele lat, mieć po prostu szereg badań, żebym mógł na ten temat wywnioskować, tak? Albo rzeczywiście mieć takie umiejętności, zdolności po prostu parapsychologiczne jasnowidzenia, gdzie mógłbym po prostu powiedzieć, że moje jasnowidzenie w większości przypadków mnie nie myliło, to w tym przypadku też raczej mi to nie będzie mylić, tak? No więc jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć!